1. Tu może pod emeczkę coś pójdziemy. I zostaje nam jeszcze stówka. Za stówkę sobie możemy zrobić jakiegoś buścika. Buścika za stówkę. Co tu mamy na buściku? Cyber. Cyber i idziemy na Anderze do prawej. Poszło. Do siebie dajemy standardowego bota jakiegoś, Adrianka. A do przeciwników możemy nawet coś poczekać, aż ktoś dołączy. Dobra, mamy jednego oponenta, dajemy bota Isamu i zobaczymy, jak to się rozstrzygnie. Z pierwszej Jester dla nich. Super. Za 5 stów tylko, ale to nic. To jeszcze nie jest... Aj, niestety nam poszedł nóż za 1300. Jest tylko dwie stówki różnicy. Jest szansa, żeby to wygrać, ale nam niestety daje lepiej. I Cyberek 3 odda coś im dobrego, niestety nam daje. Także wygrywają 1600 zł. Na drugą bitwę plan jest taki, żeby wejść Olina, ale na trzech. Ostatnio było 2 na 2. Teraz damy na trzech, under, idę na środek. A może jednak jakiegoś buścika fajnego, buścika za 168. Następnego Jesterka za... Zejdźmy na ziemię troszeczkę tutaj niżej. Damy tak i tak też nie starczy. O! I na koniec Ammo Case 1. I jest co to w sumie grosza. Robimy Undera na trzech. To co? To dodamy sobie jednego bota, może ktoś dołączy, dodamy Isamu na prawo. Będzie chciało dać z pierwszej, w porządku, bez znacznych różnic. Jakieś jestery pasowo były na prawo, chociaż... Aha, nam daje za 999, no to już, to już. Factory New, jemu Warner Factory New w Underze, tak? A, dzięki za takiego dropa. 1700. Nie zwróciłem uwagi, że to jest za 999 Factory New. Jeszcze jedna szansa będzie. Tak jak mówiłem, ostatnia szansa, czyli robimy bitewkę. Jedziemy teraz, a tamto poprzednie co było? Tak, tak, tak i tak. Czyli teraz 1 na 1 na standardzie daję, nie wiem. 1 na 1 na standardzie. Cyk, Jester. I tak, zaczynamy. Raz, Ultras, jedna ta i buściki za 400 coś. Anarchii starczy? Nie. Imperial też nie starczy, ale Weapon Wave Case starczy. Idziemy na prawo i tworzymy historię. Dołączył ktoś, kto to jest?
Dołączył, ale nic nie daje żadnego Jestera. Nieładnie, nieładnie. Tu nawet jeden Jester nie pomoże, wydaje mi się. Dobrze było to 500 zł, gdzieś około pewnie 600 już. Tutaj dla niego niestety Hellfire. Hellish, Hellish. Ale tak prowadzimy i ostatnia, no nie wiem. Niestety, przegraliśmy to. 1700 prawie razy 2. Trzeci raz nie udało się. Pamiętajcie o komentowaniu, rozdaję skiny. Tutaj macie możliwość wygrania. One świecą już na czerwono nawet. Patrzcie, tu było ostatnio kilku uczestników, jedna osoba wygrała. W tych tak samo jest kilka uczestników. Myślę, że za niedługo ktoś to wygra. Pozdrawiam, Elu.